Ja wiem, że, że wielu zawodników nie wie, jak zareaguje i to może naprawdę do, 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 może depresja złapać człowieka po zakończeniu futbolu. Ja wiem, że tak nie będzie, ze względu na to, że jestem spełniono, spełniony e, piłkarsko. Wydaje mi się, że wyciągnąłem z piłki nożnej wszystko maksimum, że, że, że osiągnąłem to, co chcę. Jak dzisiaj bym zakończył y, piłkę, to naprawdę bym był dumny, zadowolony z tego, co, co osiągnąłem. Zawsze, wszędzie można zrobić lepiej, coś, coś inaczej, ale te wszystkie trudne momenty, gdyby ktoś mnie zapytał, czy chciałbym coś zmienić, czy, czy nie dostać tej kartki, czy, czy, czy inaczej się moja historia potoczyła z, z P S G i tak dalej. Ja wydaje mi się, że to tak nie funkcjonuje. Trzeba wszystko zaakceptować, bo gdybyśmy nie, nie przeżyli tych trudnych momentów, to byśmy nie doceniali tych, tych dobrych. Teraz tak jak analizuję, tak jak analizuję tą swoją karierę, to tak pamiętam te fantastyczne momenty, kiedy były w Lokomotywie, w Sewilli, Stade de Reims i tak dalej. I trudniejsze momenty w P S G i, i tak dalej.
West Brom.
No, no, trudno, trudno.
A fajnie było też.
Fajnie było, że pozwoliło mi ten, ale, ale tak, ale no to, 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 to wydaje mi się, że to jest fantastyczne doświadczenie.
Ale pogra- zagrałeś se w Anglii, no.
I, i wtedy docenia się dwa, bardziej te momenty, kiedy się przeżyło i wydaje mi się, że to jest, że to cię definiuje jako, jako, jako człowieka.
A powiedz, bo, czyli ty rozumiem, że nie boisz się takiego życia po życiu.
O nie, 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 wręcz przeciwnie.
Czekasz na to. Ale przedłużasz.
Znaczy, to jest, jeżeli, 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 powiem tak, jeżeli będzie jakaś, będzie of-, teraz do, do końca sezonu zostały dwa mecze, jeżeli będzie jakaś konkretna oferta, która znajdzie taki, znajdę balans między piłką nożną a, a takim miejscem, który jest odpowiedni do życia, to oczywiście będę grał w piłkę. A jeżeli by się zakończyła przygoda, to naprawdę byłbym szczęśliwy, uśmiechnięty i, i nie byłoby problemu, żeby zacząć to te drugie życie.